Siema, z Robi kropka p l, a dzisiaj testujemy sobie szybkość pociągów. To jest taki fikuśny pociąg. No i zobaczymy, czy różni się czymś na przykład system, bo mam dwa systemy, Power Up i e, jak to się, Power Functions. Zobaczymy, czy z biegiem lat zmienili to na lepsze, czy na gorsze. No dobra. Pierwsze za trzy, dwa, jeden. Ups. <laughs> Mm, musimy powtórzyć, bo niestety zapomniałem włączyć slow-mo i mm, no, przez przypadek zastopowałem wcześniej, więc <laughs> jeszcze raz. trzy, dwa. Nie w tą stronę. Dobra, ostatni raz tym pociągiem. trzy, dwa, jeden. Dobra. sześć sekund, osiemdziesiąt dwie setne. Ala pociąg sześć sekund. Krokodyl. E, jest to pociąg z LEGO, który wyszedł nie wiem kiedy. Ale dobra, trzy. E, tylko czekajcie, muszę zobaczyć, czy dobrze zostawiłem. trzy, dwa, jeden. Jeszcze raz, bo nie wyszło. Dobra, trzy, dwa, jeden. Dobra, dwadzieścia jeden sekund. No i teraz kolejny pociąg. A tak dla sprostowania, nie pamiętam, czy mówiłem, ale no ciuchcie mają różne akumulatory, no bo już nie będę przekładał jednego akumulatora. No w szczególności, że i tak to nie będzie, by, nie byłoby fair, no bo to będzie jakby test, no baterie są te same, wszędzie są świeże. Ech, jedynie będę musiał w jednym pociągu zmienić, bo tam jest akumulatorek B W Z, żeby, żeby było fair, będę to zmieniał. Bo tak szczerze mówiąc, to i tak byłoby to tak naginane, bo Power Up no nie zrobimy na Power Functions lub na odwrót. Dobra, więc ja nie wiem, jak ja to zrobię. Muszę rozpędzić pociąg na maksa. Oczywiście nie w tę stronę.
Trzy, dwa, jeden. Sunie. Dobra. Dobra, pojechał. osiem i pół sekundy. Dobra. Bierzemy kolejny pociąg. Tym razem będzie to żółty. Towarowy. Stawiamy go. Podobnie tak jak tamten też będzie rozpędzony, więc zerujemy. Muszę sprawdzić, czy na dobrym kanale to mam. Dobra. Ok. Więc tak. Trzy, dwa, kurde, jeden. Sunie nas cała. No. piętnaście sekund. Ok, następny pociąg to taki pociąg świąteczny. <laughs> On je, jeździ. Dobra. Wyzeruj. No i tak samo jak tam. Druga strona. Trzy, dwa, jeden. Jedzie. Dobra. Mamy to. dziewięć sekund. I kolejny pociąg. Pociąg.
Bo mi pod kaloryfer wjechał. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Jedzie. Mm. siedem sekund. Okej. Okay. Nic nie widzę. I siedem sekund. osiem sekund. Okej, przedostatni pociąg. siedem sekund. No i ostatni. Ten musi mieć wagon, bo ma trochę dużo kabli i tam jest po prostu włożony akumulatorek. E, więc no niestety tak musi być. E, no i dobra. Wyzeruj i tutaj no dobra. E, co jest? Jakie to mam ustawione? Halo, halo. Aha. Jakbym jeszcze akumulator włączył. Tutaj zapomniałem włączyć nagranie, więc serdecznie Was za to przepraszam i oglądajcie dalej. Nie? Teraz bonusowy test. Podnoszę tory na maksa do góry i sprawdzamy. Ups.
Jak odczuję to wagonik. Dobra. Yeah. Pokrótce wiedziałem, że tak będzie. Tutaj może inaczej. Pierdzie. No, troszeczkę dupło. O ja, jak to dupło. To mam slow-mo. Jak to dupło. To się rozwaliło, nie? O ja. O ja. No to to było za mocne. Składamy to w całość, bo to jest w ogóle z tego, z Lego Miasta. E, jeszcze ten plate. Znaczy, no nie, no ten wagon. Wagonik, jeden pies. Jezu, jak to mocno pierdzielło, nie? Tu są jeszcze, tutaj w ogóle to się coś odczepiło. Tutaj coś wszystko leży. O kurde. No. Tutaj to w ogóle się wbiło. Masakra. Ech, masakra. Masakra, masakra, masakra. Muszę to teraz złożyć na nowo. Małe zadanko dla Was. Jeśli oglądaliście ten film do końca, to napiszcie, który pociąg był najszybszy, bo yy, no niestety dzisiaj z przyczyn czasowych <laughs> nie mam czego czasu zrobić, bo jestem spóźniony z filmem już trzynaście minut, a jeszcze muszę to zmontować, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że już jutro. Do zobaczenia. Pa, pa!